O nie, te zęby. O kurde, jak królik wygląda. Tak, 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 w końcu jest. Grand Theft Auto San Andreas The Definitive Edition. Tak, będzie ogrywane na kanale w formie Let's Play. Tak, Vice City wersja będzie w formie live'ów, może odcinków. Zobaczymy jeszcze, była wczoraj, yy, był wczoraj live właśnie z Vice City, a dzisiaj już macie odcinek z San Andreas. I prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będzie jeden odcinek, a później zobaczymy, czy będą jed-, będzie po jednym odcinku, czy po dwóch. A dla nowych osób, które wpadły na kanał, pamiętajcie zostawić subika, komentarz, łapeczkę w górę, no i udostępnijcie materiał znajomym. To tyle tak na wstępie. My zaczynamy, zobaczymy, co tutaj Rockstar zmodził, e, jakie tutaj będą ogólnie wrażenia z gry, z czego się pośmiejemy, z czego nie. Więc do dzieła. O, jest tutaj. Oj, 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 no to będzie ciekawie. Liberty City, lotnisko.
Five years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
No to się wkręcamy. O kurde. A miało być tak pięknie.
Passenger, show us your hand.
Nie no, pięknie, fajnie wyglądają te odbicia.
Get down on your knees. Now down on your stomach.
Ale bardzo przyciemniony ten ekran, co nie?
There you go.
Znaczy gra. No też ten, ta muzyka trochę tak dobijająca.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
No, może być ciekawie.
Watch your head.
Ah.
Oh.
O kurde, dostał w łeb.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My...
<laughs>
Hey, man, my bag.
Właśnie, torba.
No nie, no wzięli nas bez torby. To już nie można powiedzieć, że wpuścili nas z torbami.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury.
Aha.
A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Jak to nie?
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See you, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again.
No właśnie, oh shit.
Place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
No. Dobra, przyjrzyjmy się Karolowi. Jak on wygląda. Tak trochę... Ten nie jest źle, powiem wam tak szczerze. Myślałem, że będzie gorzej. Bo yy, po trailerze to naprawdę. Ale fajnie to wygląda. I znowu wrócić tak do właśnie yy, G T A. Trochę tym rozmycie mnie trochę denerwuje. Ale yy, czekajcie, możemy to w ustawieniach trochę zmienić. Okej, no trochę lepiej to jest. O, pięknie, no to wracamy teraz do domciu. Yy, o, na shifcie się skacze. No dobra, fajnie to wygląda.
Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
O kurde. Dobra. <laughs> No to wsiadamy. Trochę się tutaj pozmieniało na Grove Street, jak widzimy. Ładnie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Dobra, lecimy do pierwszej misji. Zobaczymy, co tu będzie. O Jezu, tutaj już trochę lepiej to wygląda, tak jasno.
O, co tutaj znalazłeś? Zdjęcie matki. Cztery kontakty? W kwadracie? Tak trochę śmiesznie to wygląda.
Carl, Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
No, się trochę zadręczasz teraz. No to właśnie, Big Smoke.
You picked the wrong house!
Hey, Big Smoke!
Jezu, jak on dziwnie wygląda.
Chill, chill.
C J.
<laughs> O nie, te zęby.
Oh my God!
O kurde, jak królik wygląda. Sorry.
You okay, man?
Nah, it's my mom's, homie.
Szunia.
Hey, I don't know why this happened, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
Nie wierzę w to.
The streets is cold.
No właśnie, kto zabił?
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
No dobra, spotkajmy się z nim na cmentarzu. Trochę się pozmieniało, Karl. No, trochę te szczegóły są teraz lepsze niż w oryginale.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Aha, no, wartość, no dobra. Zobaczmy, jak reszta rodzeństwa wygląda.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
No, nawet...
Look who I
Jezu!
Carl, hey, good to see you.
<laughs> Jak ona wygląda. Jakie oczy.
I can't believe she gone, man.
Jaki zgret.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet asshole.
Oh, shit. Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then asks questions second.
No. Takie były lata dziewięćdziesiąte.
Ballers, drive by.
O kurde, balasy.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Niby mamy jechać na rowerze, tak? Dobra, no to pojedziemy.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Stupid, stupid, dumb driver.
Jezusie. Też oni mnie gonią. Nie ma takiego bicia.
It's changed around here.
No, bardzo wiele się tutaj zmieniło. No, daleko od Sweeta też nie możemy. Czemu oni mnie gonią? Przecież tak nie miało być w ogóle.
C J, watch your back round here, man.
Kurde, mnie gonią, to jest najgorsze właśnie.
I thought this was family.
Shit, a baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Aha, czyli im więcej jeździmy, to mamy na plus właśnie ten rower.
Just a liability, C J. Why
Możemy wyżej skakać, no to jest dobre właśnie. Zapis, punkt kontrolny, o.
Straight back to the cherry, right, dog?
Punkty kontrolne tutaj mamy, więc fajnie to wygląda.
Wasn't this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Jezu, jakie triki robimy, widzicie to? Cyk, sto osiemdziesiąt jakieś. Wow. Tylko czemu on mi tak leci do góry? Tego nie czaję. Ej, ale miałeś wejść na rower.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Dobra, ja szybciej i tak od ciebie będę, grubasie. Ej, ej, ej. Ale C J, ty się nie wywalaj. Wiem, jeżdżę jak nie powiem co. Ała, dobra, już nie strzelajcie we mnie, no bez jaj. To ja wam jestem winien. Ej. Ja se wejdę na ten rower.
Come on, man. You gotta keep up.
Dobra, lecimy. Ale w ogóle on cały czas leci właśnie góra-dół, że tak y, szybko, co nie? O to chodzi.
move it, C J? You embarrassing us, nigga.
No ale przeszliśmy jakoś tą misję.
Got with them motherfuckers, though.
Jezu, ale mnie brud złapał w ręce.
Showed them niggas gangsta. Rider, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut.
Jakieś ciuchy?
It's embarrassing to be seen with you.
<laughs> No nie, no, no chamstwo może trochę powiedzieć. Ale no coś w tym mają racji. Możesz zachować pojazd, parkując go w garażu. No dobra, czy chciałbym właśnie tego B M X-a ten schować w garażu? Hmm, pomyślmy. O, początki odblokowaliśmy.
You hoping I don't see you again?
Fajnie, że tutaj są właśnie w końcu takie coś. Ej, ale ładnie wygląda ten garaż. No nie powiem. To mi się już podoba. Taki typowy amerykański garaż. Dom Johnsonów. E, dobra, na sześć godzin mi przekłada się zegarek, jak wejdę w save'a. Dobra, i tak musimy wejść w save'a, bo trzeba zapisać sobie w końcu y, grę. Dobra, y, nie będę na razie sprawdzać, co tutaj się pozmieniało, co nie. Y, kody wszystko działa, od razu wam tak powiem.
Green, but I ate it anyway.
Y, na wstępie. Tu jak to wygląda. O kurde, mamy telefon. Telefon jest pod E teraz, nie pod tabulatorem.
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Oh, now it's like that?
Jezu, jakie ona ma oczy. No ale biust zostawili, chociaż na tyle dobrze. <laughs> Dobra, idziemy na pierwszą misję do Rydera. Zobaczymy, co on ma dla nas. Odcinki przeważnie będą od dwudziestu do trzydziestu minut.
And man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie no hug?
No, Ryder.
Oh, for sure, for sure, my nigga, my
No bez jaj. Avast mi nagle zaczął skanować komputer.
bad.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, Yeah. Let's go, bitch.
<laughs> No dobra, no to pójdziemy z nim.
Hey, show me how you the East Coast, huh?
W końcu możemy się przejechać autem. Tak, mogłem ominąć tamtą misję i po prostu sobie pojechać autem.
Oh, Reese still run the barber shop?
E, dobra, możemy kółkiem zmieniać sobie stację, ale ja bym nie chciał póki co.
Pop this membrane.
E, mamy G P S, jak widzicie.
The way I let in my head.
Normalnie jakoś to wygląda, bo teraz na misji możemy sobie G P S-a używać.
What? Five minutes, I'll be cutting you like a D J.
E,
So when you running off again?
I'm not.
jakoś to w końcu wygląda.
What?
Dobra, zobaczmy.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, thanks.
Aha, no dobra.
Yeah, don't mention it.
Dobra, jaką my sobie fryzurę weźmiemy? Bo musimy w końcu się obciąć.
Come on.
Myślę, jaką by tu w ogóle postać, e, zrobić. E, dajcie mi znać. O, fajnie to wygląda w końcu w lustrze.
To your melon.
O. I mamy tutaj, jak wyglądają właśnie dane fryzury. Więc według mnie fajnie to wygląda. Loki Jerry? <laughs> Nie. Nie, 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 nie. Cezar i broda? Cezar i bródka? Cezar i wąs? Nie. E, dla mnie to by było bródka. Na pewno. Tak podejrzewam, że dla mnie to będzie chyba to. Tak. Z bródką. E, tak, naciśnij spację, żeby ten i te, żeby wyjść.
They would have approved.
Okej. Nawet te nie musieliśmy klikać.
For me.
Dlatego, że wyszliśmy jakoś.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
No dobra. Jeżeli nie będziesz jeść, zaczniesz tracić wagę, a potem energię. Czerwony pas wskazuje aktualny poziom energii. Okej. Podczas jedzenia zyskujesz energię. Jeżeli będziesz... Dobra, dobra. Wejdźmy do pizzerii. E, mamy zapis punktu kontrolnego, więc bardzo fajnie tutaj zrobili w końcu. E, przytrzymaj Alt, żeby obejrzeć statystyki. Lewy Alt. E, szacunek, wytrzymałość, muskulatura, tłuszcz, atrakcyjność. Mamy czwartek. Wiedzieliście, że mam czwartek. Czwartek? No, dla mnie już jest piątek, no ale dobra. Frajer, podwójny deluxe, pełna taca, sałatka. Dobra, weźmy sobie frajera.
E, kup.
We stack 'em high, sir.
Dobra, my se zjemy. A Ryder, jak widać, z tym swoim wąsikiem będzie robić napad.
Give up the money.
Tak? No, standard.
It's a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else does I feel sorry for your dad.
Z rajtuzą na twarzy.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit, run!
O kurde. Lecimy szybko.
Tyler's no pushover.
Ale żeby...
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Ja sobie biorę, kurde, shotguna jako pierwszą broń. Haha, mamy shotguna. Widzicie? Jak to się robi.
When I find that chihuahua, I'm gonna kill it.
Hamulec ręczny to jest na spacji, ok. Ale mnie to nie obchodzi teraz w tym momencie. My też dużo misji teraz nie zrobimy, tylko zrobimy właśnie tą misję i będziemy kończyć. Bo jednak trzeba by było e, nagrać następny odcinek na późniejszą godzinę. Więc jak widzicie, sam początek gry jest nawet, nawet fajny. Fajnie to wygląda, ogólnie fajnie te znaczniki są teraz. Takie oczojebne, sorry, ale naprawdę oczojebne i bardzo mi się podobają. Więc, no cóż.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Mamy szacunek plus i mamy pierwszą giwerę, którą wykorzystamy. Będziemy mogli ze Sweetem się spotkać i zresztą, ale to już dopiero w następnym odcinku. Ja sobie polecę szybko zapisać. I ja się z wami żegnam. Do następnego. Nie zapomnijcie właśnie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Zapiszmy sobie grę. Big Smoke mamy tutaj, więc tutaj jako drugą misję. Więc to tyle. Trzymajcie się. Chaos.